Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus Niebawem rozpoczniemy Adwent i kolejny rok liturgiczny. Kościół Święty chce nam dać taką wyjątkową możliwość, byśmy w tym czasie, który poprzedza Boże Narodzenie, spotkali się z Ewangelią, ale w taki sposób, który pozwoli nam na przemianę życia. Dlatego chcemy Was zaprosić na Profeto.pl, sercański portal ewangelizacyjny, w którego misje są wpisane także rekolekcje internetowe. Specjalne miejsce gdzie będziecie mogli przez cały Adwent w dziesięciu spotkaniach pobyć z Jezusem, Samarytanką, przy studni Jakuba. Pragniesz? Nie czekaj. Zaczerpnij ze studni, zaczerpnij ze źródła. 360 sekund, internetowe rekolekcje adwentowe 2012. Zapraszamy Cię do przeżycia wyjątkowej przygody, fascynującej przygody, bo samym Bogiem, pobycia z nimi, pobycia z innymi ludźmi. Zapraszamy Cię na tę przygodę, ale chcemy też, byś uczestniczył w niej z osobami, które nie słyszą. Dlatego przygotowaliśmy tę rekolekcję także dla osób niesłyszących. Mamy ogromną prośbę, byście z tym zaproszeniem dotarli do osób, które nie słyszą, byście im przekazali informacje o tych rekolekcjach, by oni także mogli posiedzieć przy studni z Jezusem. Zapraszamy serdecznie na tę rekolekcję i prosimy Was o to, byście ten adres www.profeto.pl posłali tym wszystkim, którzy pragną Boga Żywego, ale także tym, którzy może od Boga nieco odeszli i nie mogą znaleźć drogi do studni. Tam czeka Jezus, podobnie jak to było z Samarytanką. Czeka, aż przyjdziesz i poprosi Cię o konkretną rzecz. Samarytankę poprosił, by dała mu pić. O co Ciebie poprosi? Nie wiem. Znajdziesz odpowiedź w swoim sercu. Przyjdź, zaczerpnij wody życia. 360 sekund. Rekolekcje internetowe. Adwent 2012. Zapraszamy.